Moi drodzy, oczywiście punkt wyjściowy to jest to hasło: płacz, nie bój się, żal za grzech. Skoro o płaczu i skoro adhortacja Christus Vivit, to tutaj jest też punkt 76. To jest trochę w innym kontekście, ale jest o płaczu. Ja bym chciał ten punkt przeczytać. Być może my, którzy prowadzimy życie bardziej lub mniej wolne od trudności, nie potrafimy płakać. Pewne realia życia można zobaczyć jedynie oczami obmytymi przez łzy. Zachęcam każdego do zadania sobie pytania, czy nauczyłem się płakać. Kiedy widzę głodne dziecko, dziecko oszołomione narkotykami na ulicy, dziecko bezdomne, dziecko porzucone, dziecko wykorzystywane, dziecko będące niewolnikiem społeczeństwa, czy też płaczę jak osoba kapryśna, która chciałaby mieć więcej? To są słowa papieża Franciszka, którą zacytował ze swojego przemówienia do młodzieży w Manili w styczniu 15 roku. I dalej w tym dokumencie Christus Vivit. Spróbuj nauczyć się płakać z powodu młodych ludzi, którzy mają się gorzej od ciebie. Miłosierdzie i współczucie wyrażają się również przez płacz. Jeśli cię nie nachodzi, to módl się do Pana, aby dał ci zdolność wylewania łez z powodu cierpienia innych osób. Kiedy nauczysz się płakać, dopiero wówczas będziesz mógł coś zrobić dla innych z głębi serca. Tak jak zaznaczyłem, to są słowa odnoszące się do zupełnie innej rzeczywistości, ale trzy wnioski chciałem z tego przywołać. Po pierwsze, to co żeście tu słyszeli, pewne realia życia można zobaczyć jedynie oczami obmytymi przez łzy. Po drugie, miłosierdzie i współczucie wyrażają się również przez płacz, a łzy wylewane z powodu cierpienia innych dają wielką zdolność. Jeżeli mówimy o sakramencie pokuty, to tak naprawdę dotykamy właśnie tego momentu, kiedy uświadamiamy sobie, że w jakiś sposób doświadczamy cierpienia. Wtedy się pojawi płacz. Niewymuszany, nie sztuczny, a w związku z tym wynikający z czego? I tutaj sięgnę jeszcze do małego tekstu, żebym mógł go zacytować dokładnie. Przy tej okazji oczywiście zachęcam. Adhortacja Christus Vivit. W internecie można znaleźć tekst na stronach Młodzi Plus i nie tylko. To nie jest czas, żeby mówić o synodzie, ale ja byłem tam. I to było bardzo przejmujące doświadczenie. O jednym fragmencie tego doświadczenia dzisiaj też powiem. Ale wracając, jeżeli chodzi o sakrament pokuty, są dwa piękne teksty, a szczególnie dla kapłanów i tutaj będących serdecznie polecam, drodzy bracia.
Jan Paweł II na Wielki Czwartek pisał zawsze listy do kapłanów. I w roku 2001 i 2002 te listy odnoszą się do sakramentu pokuty. W 2001 dotyczą księdza, który się spowiada jako penitent i przyjmuje sakrament, a w 2002 do księdza, który spowiada i jest szafarzem sakramentu. Pozdrawiamy czekającego pod namiotem. I wtedy, w tym 2002 roku, Ojciec Święty, rozważając przypowieść o Zacheuszu, który wszedł na drzewo, żeby zobaczyć przechodzącego Jezusa, dał taki tekst i dał takie słowa. Spowiedź, zanim stanie się wędrówką człowieka ku Bogu, jest wpierw wejściem Boga do człowieczego domu. Dla mnie, ja wtedy miałem 10 lat kapłaństwa. 10 lat doświadczeń jako ktoś, kto spowiada, kto udziela tego sakramentu. I te słowa były po prostu objawieniem. Bo one przypominają oczywiście coś, co jest pewną praktyką, to, co da się zauważyć. Oto przychodzi człowiek do spowiedzi. Drugie doświadczenie może być takie, i spowiednik, i spowiadający się mają różne doświadczenia, różne bogactwa, różne formy, ale ostatecznie rzecz biorąc, w tym się zawiera prawda o obecności Boga. I te słowa papieża o tym, że zanim człowiek rozpoczyna tą drogę ku nawróceniu, ta spowiedź tak naprawdę już potwierdza, że Bóg mieszka w domu twojego życia. I dlaczego o tym mówię? Bo kiedy zaczynamy mówić o sakramencie pokuty, kiedy ostatecznie mamy powiedzieć o żalu za grzechy, to tutaj nie chodzi o to, że ja się mam zmusić i ktoś ma mnie zmusić do tego, ma być ci przykro. Bo tak się nie da. Na pewno się nie da na dłuższą metę. To nie chodzi o to, zresztą to już Pan Jezus powiedział, że nie wystarczy zwiesić głowę jak sitowie i ubrać się w wór i wszystko załatwione. A więc o co chodzi? Czego my żałujemy w życiu? Tak naprawdę. Kiedy się w nas rozwija żal? Kiedy zostanie zniszczone coś, co jest dla nas dobre i ważne. Dlaczego mamy żal do drugiego człowieka? Kiedy nas dotknie, zniszczy coś dobrego. Skoro mówimy o szczerości, ja miałem taki moment w swoim kapłaństwie, gdzie o mnie rozpowiadano różne plotki. Bardzo, bardzo trudne plotki. I zostałem kiedyś wezwany przez mojego ówczesnego biskupa Kazimierza Romaniuka i mówi: Marek, słyszę o tobie takie rzeczy, co ty na to? Świat jest na tyle mały, ja nawet wiedziałem, kto to mówił. Jedyne, co mogę powiedzieć, to nieprawda.
Ale to, że ja powiedziałem nieprawda, to, że przeżyłem spotkanie z moim biskupem i to, że ja to spotkanie pamiętam bardzo dobrze, bo teraz, kiedy jako biskup rozmawiam z księżmi, ono mi daje bardzo dużą przestrzeń szacunku dla tego, kto przychodzi do mnie. To ja niosłem w sobie żal. Ten ktoś, jeden, drugi, trzeci, on zniszczył we mnie coś dobrego. Moje dobre imię. Mnie. Ja taki nie jestem. I o tym tutaj mówimy. I teraz oczywiście, skoro żeśmy tego dotknęli, to skoro mamy mówić o żalu za grzechy, to spróbujmy spojrzeć na to w perspektywie no właśnie tego, o jakim dobru my tutaj mówimy, o jakiej wartości my tutaj mówimy. Ale zanim jeszcze może do Pana Boga, to jeszcze sam mechanizm, że my jesteśmy mistrzami najpierw w zachowywaniu tego, na czym nam zależy, a po drugie w przeżywaniu tego, jeżeli ktoś nam zniszczy coś dla nas dobrego. Autentyczna historia. Jedna z moich uczennic, absolwentek, była starszą druhną na ślubie. To jest przykład dla dziewcząt zasadniczo. I teraz sobie wyobraźcie, kilka godzin do sakramentu, mamusia panny młodej mówi do tej druhny, mówi, słuchaj, pomóż mi, odprasujemy welon córki. Długi welon, tren. Odprasowały pięknie, tylko że przy tej okazji zrobiły dziurkę. 10 centymetrów od końca. Taka wielkości jednego grosza. Dziureczka. Przepaliło się. I co zrobić? Odciąć? Tak równo się nie da. Tak szybko się nie załatwi. Powiedzieć? A więc nie odcięły, nie powiedziały. Założyła ten welon. Ta moja uczennica, druhna, mówi, za każdym razem, kiedy na nią patrzyłam, widziałam tą dziurkę. Ślub się udał pięknie. Wesele jeszcze lepiej. Wiecie, że koło północy czy o północy jest ten obrzęd oczepin. Te welony latają. Która tam z panien złapie, będzie następna. Takie są zwyczaje, przekazy i tak dalej. Ten welon latał na wszystkie strony. Ta druhna mówi, ja ciągle widziałam tą dziurkę. Panna młoda nie widziała. Ale minęły 3 dni od wesela. Druhna, koleżanka, niosąc sobie wyrzut, mówi, powiem jej, przyznam się, bo nie będę mogła z tym żyć. Poszła do niej, ta szczęśliwa już po 3 dobach od sakramentu, młoda panna młoda. Ona mówi, słuchaj, mam ci coś ważnego do powiedzenia. Kochana, jestem ci tak wdzięczna za tę uroczystość. Była tak śliczna uroczystość. Ona mówi, właśnie w sprawie tej uroczystości. I mówi, słuchaj, żeśmy z mamą odprasowały welon, zrobiłyśmy dziurkę.
I się zaczęło. Zepsułaś mi najpiękniejszy moment mojego życia. Nie wybaczę ci tego. Dziurka. Mała dziureczka. Nie widziała jej. 3 doby później się dowiedziała. Ale to już była rysa na ideale. I tutaj tego dotykamy. Przykład dla facetów. 20 kilka lat temu odebrałem mój nowy samochód Fiat Seicento. Śliczny, wiśniowy, prawie jak wasze koszulki. Taki nowiutki. Ja jako mechanik samochodowy, to już mówiłem tydzień temu po technikum, mam szczególną wrażliwość na takie sprawy. Pięknie, ładnie, cudownie. I z któregoś razu podjechałem sobie do jakiegoś sklepu na ulicy Jagiellońską u mnie na Pradze. Zaparkowałem obok takiego starszego modelu Volkswagena. Zdążyłem się zatrzymać. Z tego sąsiedniego samochodu wysiada facet z tak zwanym ABS-em, czyli absolutny brak szyi i w moje drzwi. Oczywiście on był taki, że jemu się uwagi nie zwracało. On se poszedł. Ja wyszedłem, patrzę. Sejczento miał tak na drzwiach taki mały kancik. I na tym kanciku takie 2 centymetry lekkiego wgniecenia. Ten samochód już nie był idealny. O tym tu mówię. I teraz zobaczcie, to jest ostatecznie rzecz biorąc pewna myśl dla nas. Oczywiste jest, że na pewnym etapie będziemy sobie mówić, będziemy przypominać i mówimy, to jest dobre, to jest złe. Skoro dobre, ciesz się jak jest, jak złe, masz się nie cieszyć. A niektórzy jeszcze dodają, ale to takie przyjemne. I wcale nie chodzi o nie wiadomo jakie rzeczy. Ja nie lubię tej koleżanki, ja powiem jej, że jest gruba. Ja wiem, że to jest niedobre, ale tak przyjemnie brzmi, nie? Można tutaj przywoływać różne rzeczy. Ale popatrzcie, moi drodzy, jeszcze raz powtarzam. To jest mechanizm. Z tą grubością to tylko dlaczego? Jeden z moich kolegów mi opowiadał, że spotkał kolegę starszego, już może inaczej, ważącego prawie 200, on waży tylko 110. I ten 200-kilogramowy do tego 110 mówi, o, ale żeś się upasł. I on od 3 tygodni to przeżywa. Za każdym razem, kiedy mnie spotyka, mówi, on mi to powiedział. Jeszcze raz wrócę. Zobaczcie, moi drodzy, chwyćmy problem. To jest jakby ten mechanizm. I tutaj to jest główne pytanie, co zrobić? To, co zaznaczyłem tutaj. My zaczynamy od tego, żeby w pewien sposób jakoś uformować, żeby powiedzieć. To jest, tak jak wspomniałem, to jest dobre, to jest złe.
Ale oczywiście przychodzi taki moment i to jest szczególnie wasz moment. Moment młodości, kiedy człowiek nie tylko dlatego, że ktoś drugi powiedział, nie tylko dlatego, że się tego nauczył, ale dlatego, że sam chce mieć swoje zdanie. Sam chce w tym się odnaleźć, sam chce powiedzieć, ja wiem, teraz to ja już to wiem. Ja chcę wziąć za to rzeczywiście odpowiedzialność, nie dlatego, że kiedyś mi to powiedzieli, nakazali, w książeczce pokazali rachunku sumienia. Tego nie wolno. Rozumiem. Odhaczyłem. Nie. Ja po prostu patrzę na moje życie jako coś, co żyje, coś, co jest pełne, coś, w czym jest Bóg. I teraz będzie się to coraz bardziej kształtowało, to się będzie rozwijało i to jest cała wartość. Właśnie tego, o czym tutaj mówimy, żal za grzechy. Ostatecznie rzecz biorąc, wielkie pytanie o to, jaką wartością dla ciebie jest Pan Bóg? Kim się stał? Kim powinien być? W jaki sposób ja dzisiaj mogę na Niego popatrzeć? I teraz zobaczcie, moi drodzy, tutaj jakby dotykamy też w związku z tym tego całego pytania o to, w ogóle po co sakrament pokuty? Bo dla wielu, nawet tych, którzy mogą przystąpić, bo mogą otrzymać rozgrzeszenie, to będzie sytuacja taka, no kiedyś sobie pójdę. A w ogóle sami dobrze wiecie, że jest przecież takie przekonanie, no przecież przynajmniej raz w roku tylko trzeba, nie? W okresie wielkanocnym. Nawet dziś się w parafiach przypomina, kończy się okres wielkanocny, spowiedź i komunia wielkanocna, żeby wam nie umknęła. A wiecie, kiedy się pojawiło to przykazanie przynajmniej raz w roku spowiadać się i w czasie Wielkanocy komunię świętą przyjmować? No, strzelajcie, który wiek? Trzeci, 20, no wypośrodkujmy, 13. 1215 rok, Sobór Laterański IV. Wtedy to ustalili. A dlaczego ustalili? Między innymi ustalili dlatego, że wtedy była taka forma pobożności i takiego patrzenia na Pana Boga i takiego patrzenia na grzeszność człowieka, że się bardzo rozwinęło takie przekonanie, ja jestem tak słaby, ja jestem tak grzeszny, ja jestem tak niewystarczający, że nawet zaczęło się pojawiać tak. Oczywiście jeszcze była trochę inna forma sakramentu pokuty. Ale było tak, otrzymałem rozgrzeszenie, już mogę przystępować, ale mimo wszystko minęło ileś minut, godzin do czasu, kiedy mogę przystąpić komunii. I wtedy pytanie, czy ja przez ten czas już nie zrobiłem czegoś, co może sprawić, że ona będzie świętokradzka komunia. To lepiej nie przyjmować na wszelki wypadek. To ja sobie tylko popatrzę. I wtedy powiedzieli ojcowie na soborze, mówią, hola, skoro okres wielkanocny, skoro czas, który potwierdza, że Bóg żyje, że Bóg cię zbawił, że Bóg dał ci szansę, żebyś z Nim przeżył, to przeżyj tę jedność z Nim.
Niech to będzie rzeczywiście nie tylko przywoływane, ale niech to będzie przeżyte. A potem, kiedy zaczyna się gubić pewna istota, pewien duch, to wszystko, co rzeczywiście będzie potwierdzało, że to ma żyć, to pojawiają się właśnie takie okoliczności, że zaczynamy się zatrzymywać tylko nad pewną zewnętrzną formułą. I zobaczcie, moi drodzy, w takim razie jeszcze może warto przywołać. Na ten sakrament używamy oczywiście różnych określeń. Spowiedź, mówimy sakrament pojednania. Ja jestem bardzo wielkim fanem, żeby mówić na temat tego sakramentu, że to jest to sakrament pokuty. Tylko pytanie, czym jest pokuta? Do tego jeszcze dojdziecie. Piąty warunek w tym rozumieniu. Ale patrząc na Biblię, patrząc na całe doświadczenie Kościoła, pokuta to jest wyraz troski o udoskonalenie życia z Bogiem. I znowu, kiedy dałem przykład tutaj z tym sukienką, z tym samochodem, ze wszystkim innym. Jeżeli nam na czymś zależy, jeżeli o coś się staramy, my chcemy, żeby było idealne, doskonałe, jak najlepsze. Chcemy tak, no. Kiedyś, skoro jesteśmy przy przykładach ślubnych, kiedyś przyszli tacy nowożeńcy, narzeczeni, przepraszam, ona i on byli moimi też uczniami, no i pytam, jak tam przygotowania, to było na kilka dni przed ślubem, a on mówi, już proszę księdza, już nie mogę, 11 wizażystka jutro. A ona mówi, halo, halo, faceci, czy ślub to nie jest najważniejszy moment w moim dotychczasowym życiu? Potwierdzamy. Czy nie mam prawa wyglądać idealnie? Potwierdzamy. To będzie jeszcze 12. Spokojnie. Ja sam mam swoje doświadczenia, nie tyle z wizażystkami, tylko że jak mam 27 lat kapłaństwa i myślę, że mam ponad 1000 pobłogosławionych małżeństw, mam szerokie spektrum doświadczeń i historii, co powinno być, żeby nie przeszkodziło. Ale to przy okazji, jak będzie się chciał ktoś zapytać, no mogę doradzić. No, zaintrygowałem. Wróćmy do pokuty. I zaraz zobaczcie, ostatecznie to jest ten moment, kiedy ja staję i mówię, mnie na czymś zależy. Ja chcę zrobić wszystko, żeby to, co jest dla mnie wartością wiary, Boga, mojego życia z Nim, żeby było jak najlepsze. Na tym etapie tak na to patrzę, a więc robię krok w tę stronę. I jeżeli dotykamy tej sytuacji żal za grzechy, no to dla mnie sprawa jest prosta. Jeżeli patrzę w tej perspektywie czegoś, co jest ważne, co jest dla mnie dobre i widzę, że takie nie jest, to jest mi z tego powodu przykro. To jest najdelikatniejsze określenie. Oczywiście, kiedy to dotyka spraw istotnych, to nie chodzi nawet o samą materię, bo ostatecznie rzecz biorąc chodzi o pewną tajemnicę wiary. Moją tajemnicę z Bogiem, z kimś, to jest dla mnie ważne. Macie w życiu przyjaciół? Macie takich, których naprawdę kochacie? Macie takich, u których jesteście w stanie zobaczyć, że ich wzrok mówi, ojej, coś nie tak?
To życzę, żeby byli. Zobaczcie, to jest mniej więcej ten moment. To jest to, co jeden z moich kolegów mówił o swojej świętej pamięci mamie. Mówi, u niej najgorszy był ten wzrok. Kiedy ja przyszedłem do domu i widziałem, że coś przeskrobałem, ona tylko na mnie spojrzała. Ja już wolałem, żeby ona nakrzyczała, żeby zleli mnie. A ona tylko patrzyła. Ja już bym chciał to wszystko odwrócić. Postanowić i obiecać, że na 100%, na 1000% ja nigdy tego nie zrobię. A ona patrzyła. I tu nie chodzi o wyrzut, tylko chodzi właśnie o to doświadczenie, o to zobaczenie, że ja rzeczywiście doświadczam czegoś, co jest dla mnie fundamentalnie istotne, ważne. Ja chcę przez to przejść. I może tak na zakończenie tej mojej części, oczywiście bardzo uproszczając i tylko żeby tak troszeczkę jako zachętę pewną rzucić. Kiedy się patrzy na to wszystko, co gdzieś się dokonuje w życiu wiary, jako człowieka, który się uczy żyć z Bogiem, to rzeczywiście to, co święty Jan od Krzyża, przełom XV-XVI wieku, Teresa z Avila, Hiszpania, kiedy oni mówią o tych etapach życia duchowego, to to jest właśnie taki, tak jak Jan od Krzyża czy Teresa mówi o tych szczeblach do świętości, to właśnie jakby zwraca uwagę na to, że spośród, po pierwsze, pierwszy taki moment nawrócenia to jest taki, kiedy ja zaczynam Boga traktować poważnie. Kiedy On rzeczywiście jest dla mnie kimś ważnym. I dobrze wiemy, że to wcale od razu automatycznie nie następuje. Drugi moment to jest taki, kiedy ja starając się i traktując Go poważnie, zaczynam spośród wielu różnych ważnych dla mnie rzeczy wysuwać tego Pana Boga na pierwsze miejsce. Bo On niejednokrotnie będzie wśród wielu innych wcale nie na pierwszym miejscu. Może być równorzędny albo gdzieś na drugim, trzecim, czwartym. Jednym z najlepszych przykładów to jest chociażby to, co ja mam taką znajomą, która swego czasu kiedyś powiedziała, że jak popełni grzech ciężki, to ma złote 24 godziny. Przez 24 godziny musi przystąpić do sakramentu pokuty, bo inaczej po prostu ją rozerwie. Tak sobie przyjęła, tak się w niej to ukształtowało. A wielu mówi, dobra, przyjdzie niedziela, pójdę. A w ogóle księdza nie było. A nie ten, to tego też nie. I tutaj już zaczynamy debatować. Można było powiedzieć, a Pan Bóg stoi i mówi, no i co z tą wartością? I mówię, to jest jakby ten moment, kiedy zaczynam Niego traktować jako rzeczywiście kogoś, kto jest na pierwszym miejscu. Moment już totalnie przełomowy. Wcale jeszcze nie świętość. To jest taki moment, gdzie On jest jedyną wartością. Tutaj na ziemi.
I wtedy niejednokrotnie, tak jak mówią, przychodzi taki etap, który oni nazwali Noc Ducha. I się robi ciężko. Bo nie był jedną z wielu, tylko jedyną i zniknął. Znacie kogoś takiego jak święta Matka Teresa? Znacie. Ja nawet miałem okazję ją kiedyś spotkać. W życiu spotkałem dwóch aktualnych świętych. Jana Pawła II i Matkę Teresę. I kiedy zmarła, kiedy był potem jej proces, przypomniano jej listy do takiego ojca duchownego, takiego kierownika duchowego, z których jasno wynika, że Matka Teresa przechodziła przez tą noc ducha. Osoba, która całkowicie się zawierzyła Panu Bogu. Zastanawiała się, czy to jest rzeczywiście Boże dzieło, czy może nie jest dziełem szatana. Gdzieś tam się dokonywało to. Oczywiście wtedy to jest tylko najlepszy jeden z przykładów, który pokazuje, że człowiek potrzebuje towarzysza, kierownika, kogoś, kto wesprze, takiego ojca duchowego, kogoś, kto rzeczywiście będzie stał z boku i mówi, nie wydziwiaj, spokojnie do przodu. To ja myślę, że ja tyle. Powtarzam, żal. Myślę, że będzie na tyle obecny w naszym życiu, na ile będziemy potrafili rzeczywiście rozwijać i coraz mocniej przeżywać wartość Boga i życia z Nim. I kiedyś ono stanie dla nas ważne w każdym przejawie naszego życia.